Piłkarze olsztyńskiego Stomilu przerwali passę czterech kolejnych porażek w lidze, wygrywając dziś na własnym boisku z Polonią Warszawa cztery do jednego. Olsztynianie rozegrali znakomite spotkanie, walczyli o każdą piłkę od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty, czym zaskoczyli drużynę Polonii. W trzydziestej ósmej minucie olsztynianie stworzyli pierwszą doskonałą sytuację do objęcia prowadzenia. Piłkę po strzale głową z jedenastu metrów Andrzeja Jankowskiego z linii bramkowej wy-, wybił Rafał Ruta. Chwilę później było jeden do zera. W czterdziestej minucie na strzał z pola karnego zdecydował się Jacek Płóciennik. Piłkę odbił przed siebie bramkarz Polonii Piotr Wojdyga, ale dobitka Arkadiusza Klimka była już skuteczna. Po stracie gola warszawianie ruszyli do ataku. Strzał Marcina Szulika z szesnastu metrów obronił w dobrym stylu Paweł Harbicki. W ostatniej minucie pierwszej połowy polonistów mógł wyręczyć Sławomir Opaliński. Tak niefortunnie skierował piłkę, e, w stronę Herbickiego, że ta minęła słupek olsztyńskiej bramki o centymetry. Druga połowa to jeszcze lepsza gra Stomilu i ambitna walka Polonii o poprawę rezultatu. Bardzo aktywny był wprowadzony w trzydziestej szóstej minucie Sylwester Czereszewski, kilku, kilkakrotnie próbujący zagrozić bramce Wojdygi. Napór gospodarzy przyniósł efekt w sześćdziesiątej dziewiątej minucie. Arkadiusz Klimek został sfaulowany w polu karnym, za co sędzia Ryszard Wójcik podyktował jedenastkę. Kapitan olsztyńskiej drużyny Andrzej Jankowski wykorzystał okazję, zdobywając swoją pierwszą bramkę w sezonie. Końcówka meczu była jednak dramatyczna.
No, zagraliśmy dzisiaj może z, z największą determinacją, jaką sobie można wyobrazić. Ja sobie zdaję sprawę, że to jeszcze nie było to, że jeszcze naszą drużynę stać na lepszą i jeszcze na bardziej skuteczniejszą grę. No ale dzisiaj zdawaliśmy sobie wszyscy sprawę, że mecz z Polonią będzie meczem bardzo ciężkim, ze względu na to, że drużyna Polonii ma w swoich szeregach naprawdę dobrych zawodników, ma szeroką kadrę, ma w czym wybierać. My mamy akurat taką. Musieliśmy do tego meczu przystąpić no, z olbrzymią przede wszystkim konsekwencją, jeśli chodzi o granie.
No, gdybyśmy tak rozpatrywali, to na pewno to zwycięstwo jest za wysokie cztery jeden, bo Polonia na taki duży wynik nie zasłużyła. Natomiast Stomil walczył z dużą determinacją, z wolą walki. Walczył o każdy metr boiska, no i tym nas trochę zaskoczył. Ale myślę, że wynik, znaczy wygrana jest zasłużona. Polonia dzisiaj zagrała najsłabsze spotkanie z tych trzech, które prowadziłem. Po prostu no, nie było tego zazębiania akcji. Pomoc grała w zasadzie tak sobie na luzie, bez przydziału, bez jakiegoś krycia. I myślę, że tutaj był największy mankament.